Yo, yo, yo! Witam Was, Opsi. Skoro mamy modowanie pojazdów z wykorzystaniem Bandito albo przekazywanie moda z pojazdu na pojazd, to dlaczego nie możemy przekazać modowanego Avengera swojemu znajomemu? Więc to jest perspektywa mojego znajomego, który nie ma jeszcze modowanego Avengera, ale musi posiadać oczywiście już zakupionego Avengera, ponieważ nie da się mu przekazać całkowicie Avengera, tylko dostaje mody oraz ulepszenia tego Avengera. I to jest w sumie wszystko, co potrzebuje znajomy. Sesja. Sesję robi obojętnie kto, czy to znajomy, czy to osoba przekazująca Avengera, więc nie ma to najmniejszego znaczenia. Więc tu wam tylko pokażę, że właśnie w Avengera znajomy nie ma zmodowanego i teraz udajemy się już do rozpoczęcia glitcha. Pierwsza ważna sprawa jest taka, że znajomy nie może mieć pojazdu swojego, żadnego pojazdu na mapce, czyli nie może mieć wezwanego żadnego pojazdu, czyli po prostu rejestruje się w klubie motocyklowym i odsyła pojazd do garażu. Jest to niezbędny krok, jeżeli zapomnicie o nim, to po prostu modowanie wam się nie uda, ten glitch wam się nie uda. Dlatego znajomy odsyła pojazd, a my, osoba przekazująca, po prostu wzywa swój pojazd, może mieć pojazd na mapce, tutaj nie ma żadnych przeciwwskazań pod tym względem, tylko znajomy, który otrzymuje, nie może mieć pojazdu własnego przywołanego. I teraz udajemy się pod bunkier. Oczywiście nie musicie mieć teleportu do tego glitcha. Ja go jeszcze posiadam, no to korzystam z niego. I teraz sprawa wygląda tak, że podjeżdżamy do swojego bunkra i wciskamy interakcję, tak aby wyskoczyło nam menu i zjeżdżamy teraz na opcję nagły wyścig. I tak, podjeżdżamy pod bunkier, potwierdzamy nagły wyścig i dajemy tam wsteczny, tak żeby po prostu ścięło grę. I zobaczycie, że jesteśmy zmrożeni i znajomy także w tym momencie powinien być zmrożony. I teraz dajemy po prostu wsteczny i kierujemy się do naszej bazy, czyli teraz już nie musimy używać teleportu, jak go oczywiście mamy. I zazwyczaj ustawiamy bazę, macie na pewno blisko bunkru, więc po prostu udajemy się tam pojazdem. Nasza mapka z interakcji nam znika, czyli wszystko jest ok.
I teraz tak, wysiadamy z pojazdu, nasz znajomy zostaje na zewnątrz, a my wchodzimy sami do bazy. My wchodzimy sami do bazy. Czasem może się zdarzyć taka sytuacja, że nie będziecie mieli interakcji, to wtedy wychodzicie z bazy, wchodzicie ponownie i już interakcja wam powraca. Ale zazwyczaj interakcja jest, także nie powinniście mieć z tym żadnego problemu. Jak już jesteśmy w swojej bazie, to po prostu zapraszamy naszego znajomego do bazy, po prostu do naszej bazy. I teraz będziemy przechodzić właściwie do etapu tego, który już był wcześniej pokazany, już kiedyś działał właśnie przekazywaniem Avengera. To właśnie teraz będziemy wykorzystywać tenże sam manewr. Czyli zapraszamy znajomego do naszej bazy. Jak już znajomy dołącza, wchodzimy do Avengera i sprawa tutaj wygląda tak, że zazwyczaj wchodzimy na tuning Avengera i przykujemy sobie na kliknięcie opuść pojazd, opuść Avengera, aczkolwiek podobno tak, że działa po prostu z wyjściem na trójkącie, także możecie tutaj obie te metody sobie bez problemu wykorzystywać. Czyli osoba, która przekazuje, wchodzi oczywiście do Avengera za kółko. Jest to nasza baza, więc musimy to zrobić. Teraz ja daję D-pad w prawo, wchodzę na menu, tutaj modyfikacji, daję kółeczko i mam tutaj wyjście z pojazdu. I ustawiam właśnie kursor na wyjście z pojazdu i obserwuję mojego znajomego, gdy on wchodzi, to ja po prostu wychodzę z Avengera. Tutaj musicie trafić też z czasem, czyli nie warto za szybko wychodzić z Avengera. Tutaj pierwsza próba jest nieudana, więc zobaczcie, jak kiedy ja wychodzę, o, mój znajomy już zaraz będzie potwierdzał wejście do Avengera, a ja będę potwierdzał wyjście z pojazdu. Czyli zobaczcie, tutaj była w miarę szybka akcja, a za szybka, zobaczcie, ja już zdążyłem wyjść, a on wchodzi dopiero i ta akcja się nie udała, więc myślę, że trzeba troszeczkę później wyjść z Avengera. Tak jak zobaczycie to zaraz w drugiej próbie, która już była udana. Teraz jeszcze wam przedstawię właśnie kamerkę pierwsze, teraz będzie widoczna znajomego, czyli znajomy klika trójkąt i teraz go trzyma, trzyma go cały czas, znajomy wychodzi z Avengera, zobaczcie, w którym momencie, teraz siada za pasażera, klika, spamuje teraz w prawo X, w prawo X i pokazuje mu się menu. Zobaczcie, to menu już nie znika, możemy tutaj na spokojnie sobie już zmodyfikować Avengera.
Tylko oczywiście nie modyfikujemy koloru, oznaczeń oraz kółek, bo oczywiście to jest właśnie mod, którego jak już zmienimy, to stracimy, więc obojętnie jakiś pancerz wystarczy zakupić i w sumie nie trzeba tutaj już nic od razu robić, tylko właśnie zapisać sobie. Chodzi generalnie o to, aby tylko coś zakupić, żeby Avenger był zapisany. I tak naprawdę to teraz wystarczy tylko zmienić strój, zapisać grę, wyjść na zewnątrz, wezwać Avengera i cieszyć się jego nowym wyglądem i naprawdę świetną zabawą, ponieważ taki Avengerek myślę, że każdy z Was powinien mieć. A więc teraz jeszcze Wam zobaczycie na zewnątrz, udamy się i przywołamy ten wspaniały nowy nabytek. Także jak widzicie, banalny glitch, nie będziecie mieć z tym w ogóle problemu. Moim zdaniem jest tak samo prosty jak poprzednim razem, także poprzednim razem także nikt nie miał problemu, więc tym razem myślę, to się nie zmieni. Czyli teraz po prostu wychodzimy na zewnątrz, wzywamy Avengera i proszę bardzo, jest nasz nowy nabytek. A więc jak widzicie, glitch banalnie prosty. Teraz jeszcze wlecimy do bazy i pokażę Wam jeszcze, że lądujemy w miejscu właśnie przeznaczonym Avengera już naszym nowym nabytkiem. A więc to jest wszystko z mojej strony. Pamiętajcie o jednej ważnej rzeczy, że u Łapsyko nie ma, nie było i nigdy co lipy nie będzie. Yo! Pozdro dla Was.